Jeep Compass wersja S plug-in, moje ulubione auto ze względu na tryb elektryczny, czyli jest to auto dla każdego, kto chciałby skorzystać z możliwości auta elektrycznego, czyli ładujemy sobie z normalnego gniazdka w domu ten samochód i jeździmy do pięćdziesięciu kilometrów, więc jak mamy jakiś dojazd do pracy codzienny, co dwa dni możemy ładować sobie taki samochód i korzystać z dobrodziejstwa silnika elektrycznego, czyli braku wizyt na stacji paliw. Ale dodatkowo mamy też silnik spalinowy w tym aucie. Razem te dwie jednostki tworzą nam dwieście czterdzieści koni mechanicznych, czyli bardzo dużo jak na samochód tych gabarytów, więc to jest bardzo duży plus, ponieważ nie staniemy nigdy przez brak prądu, a możemy w codziennych dojazdach korzystać z właśnie braku <clears throat> paliw, zużycia paliwa. Wersja najbogatsza, skórzane fotele z pamięcią, elektryczne, ustawiane w ośmiu płaszczyznach, nawigacja, CarPlay, no i co oczywiście napęd cztery na cztery z różnymi trybami jazdy, jak to w prawdziwym Jeepie, adaptacyjny tempomat, skórzana kierownica, czujnik martwego pola, wentylowane i podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, to auto ma naprawdę wszystko, więc jeżeli szukasz samochodu, który powinien spełniać takie możliwości luksusowe i komfortowe jak Jeep i też dowiezie cię za darmo do twojego miejsca docelowego w codziennej jeździe, zapraszam, mam dla ciebie ten konkretny egzemplarz.